Dzień dobry moi drodzy, witajcie już w szóstym dniu Vlogmasu. Dosyć szybko jakoś te dni mijają. Tak, szósty, jutro już będzie siódmy, ale to fajnie, coraz bliżej święta. Przyszłam dzisiaj tak do połowy umalowana do Was, bo mam podkład, puder, trochę bronzera, zrobione brwi i chyba nic więcej. Nie, nie mam nic więcej. Pomyślałam sobie, że dzisiaj właśnie będzie Mikołaj, będzie rozdawał te prezenty. Idę właśnie do brata. I tak sobie pomyślałam, że może zmaluję troszkę coś na oku, chociaż jakoś tak inaczej niż na co dzień. I wzięłam sobie paletkę od Hani, to jest paleta z Glam Shopu, brązowy cukier. Ona jest w takich, z tego co pamiętam, brązowych kolorach. No, brązowych, można tak powiedzieć. Nie wiem, czy Was tu nie będę razić. Ona wygląda tak. Najbardziej chyba używanym cieniem przeze mnie jest ten tutaj piękny, on się nazywa Posypka. Jest taki no naprawdę dający wrażenie. Tutaj mam wszystkie swoje pędzle do oczu. One są głównie takie po prostu no name. Mam chyba tylko jeden zestaw z firmy Jessup, tak? Coś takiego. I mam je właśnie do oczu i do twarzy. Jeden taki większy zestaw, a tak to reszta, no chyba że tam do twarzy mam jeszcze kilka jakichś, nie wiem, czy z Biedronki, czy z Makeup Revolution, ale tak to do oczu to są wszystkie te. Także postanowiłam dzisiaj nieco inaczej się umalować. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo dawno się nie malowałam. W ogóle paletki to już leżą tam naprawdę niewyciągane od dłuższego czasu. Zaraz zobaczymy, co mi z tego oka wyjdzie. Zawsze lubiłam malować kreskę, ale ręka mi się wręcz trzęsie, jak ją ostatnimi czasy robię, bo bardzo rzadko to robię i mi nie wychodzi, także dzisiaj chyba nawet z kreską sobie odpuszczę, żeby niczego sobie nie psuć. Coś tam tylko popróbuję. Może nie będę się odzywać, tylko Was albo przyspieszę, albo po prostu wrzucę Wam jakąś muzykę, jakiś podkład i tak się tutaj pomaluję. I na koniec pokażę Wam może efekt końcowy.
Makijaż skończony. Nie wyszedł dokładnie tak, jakbym tego chciała. Cały czas się tu będę przeglądać. Ale już pomijając to, że dawno się nie malowałam, to do tego mam bardzo złe światło tutaj przy tej toaletce, naprawdę. A dzisiaj jeszcze jest tak pochmurnie i ciemno, że no kompletnie w niektórych momentach tam już nic nie widziałam. Lepiej mi było chyba tutaj na tej kanapie się malować niż tam. Nie wiem, muszę coś pomyśleć, bo też mam żółte żarówki z żółtym światłem. Muszę je chyba koniecznie wymienić na białe, albo nie wiem, tą toaletkę gdzieś postawić w inne miejsce, nie wiem, bo no nie jest to tak, jakbym tego chciała do końca, ale myślę, że tak na wyjście do rodziny <laughs> może być. Za chwilkę Wam pokażę jeszcze może dokładnie, jakich cieni użyłam i w które miejsce, chociaż to nie jest żaden jakiś tutorial i nie pokazuję, jak macie się malować, bo nie o to tutaj chodzi, tylko tak po prostu pokazałam Wam, jak robię to ja. Użyłam tego jasnego cienia podstawa, tak mniej więcej troszkę wyżej niż załamanie, tak między łukiem brwiowym. Potem użyłam słód w załamanie, agawy dodałam w zewnętrznym kąciku. W którymś momencie się pomyliłam z tym klonowym, więc potem troszkę je zmieszałam, żeby tak nie została mi taka czerwona plama. I co? Cukiernica poszła na całą powiekę, polewka tutaj w wewnętrzny kącik i to chyba tyle. Troszkę na koniec to jeszcze wszystko porozcierałam, bo jak zobaczyłam w innym świetle, to zauważyłam, że są plamy, także roztarłam to jeszcze chyba bardziej na koniec tym cieniem podstawa i wyszło tak, jak wyszło.
My już jesteśmy w domu od jakiejś godziny, jest koło godziny 20. Od razu wykąpaliśmy Wiktorię, jak wróciliśmy. Sami zaraz idziemy się zbierać do spania, bo ja już jestem też taka zmęczona, rozmazana. Za dużo dzisiaj się nie odzywałam, ale nie miałam możliwości, bo Miłoszek ma 8 urodziny, no i dzisiaj miał torta i kilka osób u niego było, także no nie miałam jak się za bardzo tam odzywać, bo też no nie chciałam tam wszystkich pokazywać i poza tym no chciałam troszkę dzisiaj poświęcić ten dzień właśnie na spędzeniu czasu z nimi, z rodziną, więc no nie miałam za bardzo jak, ale myślę, że ci, którzy mnie oglądają, to zrozumieją i docenią nawet ten dzisiejszy dzień. Dzieciaki ogólnie zadowolone z Mikołaja, z prezentów, także wszystko się udało. Naprawdę cieszyli się, bardzo długo się bawili, także myślę, że wszystko na plus, wszystko dobrze. Nawet moja Wiktoria była po prostu oczarowana wszystkimi prezentami, które dostała. Naprawdę była zainteresowana wszystkim, mimo że jest malutka i no nie wszystko jeszcze rozumie, ale wszystko jej się podobało. Też była taka grzeczniutka, miała tylko jedną drzemkę tam i naprawdę było super. Także tak minął nam dzień. I jeszcze zaraz skoczę szybko po ten kalendarz z czekoladkami. No i będziemy się już żegnać. I tak będzie wyglądał koniec tego dnia. Mam nadzieję, że jakoś będzie wyglądał ten vlogmas. Ja jeszcze oczywiście go za chwilkę muszę zmontować i wrzucić. No, także nie będę już przedłużać i się spieszę, bo chciałabym, żeby jeszcze dzisiaj właśnie on wszedł i to, no właśnie, o której to będzie godzinie, ale jeszcze jakoś się wyrobię, także idę po kalendarz. No i otwieramy szósteczkę. Jest tutaj z brzegu.
Co tutaj dzisiaj było? A tutaj mamy bałwanka. Ojejku. Śliczny bałwanek. Niestety przy ostatnim śniegu, którego już nie ma, nie zdążyłam żadnego ulepić. Jeszcze żyję nadzieją, że może jakiś śnieg się pojawi. A tymczasem żegnam się z Wami, moi kochani. Zmykam już się szykować do spania. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się już jutro. Pa!